Siema, witam was w dzisiejszym filmie. W dzisiejszym filmie będziemy robili 3 medaliony. Ze mną jest tutaj kolega Kazik Manik. Przywitaj się.
Elo, elo.
No i no po prostu będziemy w dzisiejszym filmie 3 medaliony mamy do zdobycia.
Ile?
A jeżeli nie, to wymyślacie karę w komentarzach. Który komentarz będzie miał najwięcej lajków, ten po prostu wygrywa i musimy robić tą karę. Ja już nie przedłużam, widzimy się w grze.
Few moments later.
I jesteśmy już w gierce. Teraz na który medalion pierwszy polecimy? Może tutaj Kazik, albo dobra, ten, który będzie najdalej. Pierw polećmy na niego. I oczywiście zapomniałem pewnie wspomnieć, mamy 3 próby. No i jeżeli się nie uda, no to no chyba wiadomo co.
Rąbane będzie.
Pewnie i tak będzie zero komentarzy, pozdro.
Ale przypominam, jeszcze trudniej, bo gramy rankedy.
No, ale to jest ranga złoto, to tam gówno.
No i co? Ale zawsze mogą być jakieś prosy na platynie.
Tak, może być Seti, Kami, Jacob.
Kubik, Szamanafen. Mongraal. Jak on tam miał?
Mister Kiełbasa.
<laughs> Dwa bułki, kiełbasa.
Kiełbasa, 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 dwa bułki, dwa bułki, bułka, kiełbasa.
A ja nie dostał.
Nie no stary, weź. Miał być normalny film. Masz medalion? W sensie, kurde.
Dobra, czekaj. Ja będę dead. Jednak nie będę.
Lecę.
Dostał 11.
Widzę, idę do ciebie od drugiej. Dead.
Widzę.
Mam drugiego.
Gdzie? Ja mam jakby 3 ammo, nie?
Uciekam. Dead.
Zabiłeś?
Mhm.
Nice. Dobra, tu jest ulepszenie. O Jezu, odbiło mnie.
Ej, auto jedzie. Kurde.
Mam kroki, ale to chyba bot, nie wiem. Masz?
Nie.
Czekaj, dam ci zaraz jeszcze jedną. Kurde.
To nie jest bot.
Ale ja dostaję.
Ej, ktoś klepie bossa.
Ja będę dead.
Ktoś jest?
Gdzie on jest?
Nie wiem.
Dead.
Nice. Kurde, ale mnie zaskoczył.
Ej, Kasper, Kasper, stój, stój. Chodź tu.
Stoję. Dobra, dzięki. Aj, zabiją zaraz bossa.
No to czekam, ja już idę potem.
Dobra, ale i tak pewnie pod koniec gry będziemy mieli wszystkie medaliony.
Ale trzeba ich, zanim auto wezmą.
To chodź, lecimy w nich.
Pod auto. Tu jest, chodź. Pod auto.
Jest u mnie.
Widziałem chłopa.
Ja też. Dostał 58 krak. 16. 6. O Boże.
Plecy. Dead.
Proszę, oby on miał medalion.
Dajesz ten.
Kurde.
To nie oni.
Nie, jego kolega ma medalion.
Motor.
Widzę.
Nic nie dostał. Tu jest kolejny obok nas.
No kurde, już nie mamy pierwszego medalionu. Trochę przypał.
Chodź.
Czekaj.
Przecież medalion jest dalej na bazie. Gościu.
Tak?
No, na minimapie jest.
A, faktycznie są. Czyli to nie byli medalionowcy.
Ej, słyszę. Na dachu jest.
Ja też. Ej, kraknij na mnie.
Jedzie.
Skuter.
22.
22 w auto.
21.
37 krak. Head dostał. 21.
21.
21. Ja im ciągle auto obijam, nie wiem. Dobra, wchodzimy do góry po ten medalion.
Nie mam ammo. Nie mam ammo.
Kurde. Kurde. Pierwszy medalion już nam ucieka.
Najgorzej jak będzie trzeba biec do strefy.
Ja mam tutaj auto.
Dobra, ja czekam na ciebie z beczką.
Z czym?
Znaczy no. No z szampanem. Ej, mam auto. A ja nie mam ammo.
Ja też mam auto z granatem.
Ej, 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 na mnie, na mnie, na mnie.
Wsiadaj!
O, ten szrot nie ma nic.
Opony terenowe nam zakosił. I pług. Wal w niego. Auto ma nie.
No, goń go! 210, 210, 210. Kurde, przesiadli się. Dobra, lecimy po medalion. I tyle. Ej, weź tam. Jedź, jedź, jedź. I stań w miejscu, no kurde, nie goń ich, już wywalone.
No ale oni mają tak zniszczone auto.
Ale to co, ale oni nie mają medalionu.
Dobra. Tylko u nas leczę.
Pług, masz tu pług. O.
Wal ich! Wysiedli!
Strzelam.
Jest tu!
Został jeden.
On próbuje nam wsiąść do fury. Wsiadł.
Do nas? Co jest?
No nie!
Ja robię mewing. Ej, zabiłem jego kolegę. Dobra, ja zabiłem jego kolegę.
Nowych 1,21.
O kurde, faktycznie tu jest ktoś.
37. Nie ma mamo. Tu są jeszcze nowi ludzie.
Wiem. No kurde, ja jestem dead, bo mnie od boku biją. Dead?
Dead.
Zabiłem kogoś. Jeszcze jeden. Jezu, no i kolejny. Kurde.
Lecę po ciebie.
Jeszcze mi tańczy debil, idiota. Śmieciuch. Nie idź, nie idź, nie ma sensu. No i jesteśmy dead, straciliśmy całą próbę.
I niestety w drugiej rundzie zapomniałem włączyć nagrywania, ale mieliśmy dwa medaliony, tam chyba top 7 i zginąłem w sumie to od strefy. No i no co? No nic nie poradzę, no. Dobra, lecimy do trzeciej próby. I jesteśmy już w trzeciej rundzie, bo druga mi się oczywiście nie nagrała. A i sorry, jeżeli czasami przy skręcaniu są lagi, ale nie wiem w sumie, o co chodzi z tym. Teraz już chyba tak nie ma. Ale wcześniej było. Dobra, mniejsza. Tym razem polecimy może tutaj, dobra. Lecimy. No i kurde, widzicie? Są takie, bardzo są lagi, jak skręcam. Chyba będę musiał zresetować tego. Będę chyba musiał OBS-a zresetować, nie wiem, o co chodzi. Możecie mi pomóc w komentarzach. Ale jak teraz sobie to montowałem, to drugiego, znaczy no, pierwszej gry to się nie dało w ogóle oglądać. Ale w sumie to nie wiem.
Tak słabo.
Nie wiem, piszcie w sumie, co zrobić, żeby to zmienić, jak ktoś się zna. To będzie w sumie fajnie. A my w sumie to gramy, nie? I po tej próbie jak się nie uda, to wymyślacie karę, nie?
O kurde, jest! Chłop. No ja pierdzielę, skąd gościu ma kewa nagle? Nie no. On ma pompę.
A, no to co, widzowie? To robimy karę. Wymyślajcie karę w komentarzach. A no ja co mam w sumie powiedzieć? No nic nie powiem, no. Dobra, miłego dnia. Nie wiem, wieczoru. Dobra.